Od nauczycielki ninja, przy której ściąganie graniczy z cudem, po troskliwego nauczyciela, który gdy nie zjawisz się na jego lekcji, ten rozwiesi za tobą plakaty. W dzisiejszym odcinku zapraszam was na drugą już część dziesięciu nauczycieli, którzy mistrzowsko strollowali uczniów. Numer dziesięć. Jak napisał pewien chłopak na Twitterze, moja nauczycielka wyszła z klasy podczas testu, więc wszyscy zaczęliśmy dzielić się odpowiedziami. Wtedy spojrzałem do góry. Nauczycielka patrzyła prosto na mnie. Hmm, tak sobie myślę, że gdybym był nauczycielem, robiłbym dokładnie tak samo, bo walić tak zwanych spoko nauczycieli, którzy pozwalają ściągać, przez co społeczeństwo z roku na rok jest coraz głupsze. Ja bym połączył przyjemne z pożytecznym. Uczniowie zaczęliby się w końcu uczyć, a ja przy okazji zostałbym ninja, którym zawsze chciałem być. Numer dziewięć. Kiedy obijasz się przez cały szkolny rok, a potem łaskawie prosisz nauczyciela o napisanie referencji, bo potrzebujesz ich na przykład na wymianę studencką. Oto co otrzymał pewien uczeń od swojego nauczyciela angielskiego. Jack jest adekwatnym uczniem i ani zdania więcej. Myślicie, że referencje przeszły tam, gdzie ich potrzebował? Numer osiem. A oto w jaki sposób pewien profesor zakomunikował swoim studentom, gdzie trafią wszystkie prace, które zostaną dostarczone po terminie. Pod tablicą postawił kosz na śmieci ze skierowaną do niego strzałką i napisem na tablicy spóźnione prace. Osobiście dodałbym jeszcze wasze życie, jeśli nie zaliczycie. Numer siedem. Któż nie wie, jak to jest siedzieć w klasie i bez przerwy patrzeć na zegarek. Jeden z nauczycieli postanowił wykorzystać ten fakt i podczas ważnego sprawdzianu zalepił zegarek kartką z dwuznacznym napisem Time is passing, are you? Dwuznacznym, ponieważ czasownik pass oznacza zarówno zlatywać, jak i zaliczać. Czas daje radę, a ty? Numer sześć. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Nauczyciel zabiera wam telefon za zabawę nim na lekcji. Dostajecie go z powrotem dopiero po szkole. A tam okazuje się, że wasz nauczyciel zapozował do zdjęcia z dwoma innymi nauczycielami w pokoju nauczycielskim i ustawił to zdjęcie jako tapetę. Ciekawe, czy mieli też taką bekę, czytając es em esy tego ucznia. Numer pięć. Kolejna genialna akcja. Dziewczyna postanowiła nie pójść na zajęcia z hiszpańskiego, więc co zrobił nauczyciel? Wydrukował jej zdjęcia z Facebooka z napisem Zaginiona. Ostatni raz widziana przez nauczyciela hiszpańskiego trzydziestego pierwszego października i ponaklejał je w różnych miejscach w klasie oraz na kartonikach mleka rozdawanego za darmo w szkole. Numer cztery. Oto dowód na to, że nawet najbardziej wymagający nauczyciel może być przy tym równie zabawny. Pewna uczennica była ciekawa, co pije jej nauczyciel podczas przerwy. Kiedy podeszła bliżej, okazało się, że są to łzy jego uczniów. A przynajmniej tak sugerowała naklejka, którą śmieszek nakleił na swojej butelce. Klasyczny dowcip.
Numer trzy. A oto jaką tapetę na swoim komputerze posiada widoczny na zdjęciu nauczyciel. Jak widzicie na ekranie? Drodzy studenci, wiem dokładnie, kiedy piszecie es em esy podczas zajęć. Poważnie, nikt tak po prostu nie patrzy w dół na swoje krocze i się do niego uśmiecha. Z poważaniem, wasz nauczyciel. Numer dwa. Z kolei inny profesor psychologii postanowił strollować dwóch studentów, którzy podobno zawsze ściągają najbardziej. Na kolejnej kartkówce pierwsze zadanie ze wszystkich brzmiało mniej więcej: siedź cicho na swoim miejscu, kiedy skończysz, przewróć kartkę i nic nie mów do Jerry'ego i Roberta. Ciekawe, czy Jerry i Robert też dostali wersję z tym zadaniem. Numer jeden. Pewien złowieszczy profesor Uniwersytetu w Maryland rozesłał do swoich studentów bardzo ciekawą ankietę. Pozwólcie, że przeczytam. Oto daję wam możliwość otrzymania kilku dodatkowych punktów na końcowym egzaminie. Wybierz proszę, czy chcesz dwa dodatkowe punkty, czy sześć dodatkowych punktów. Ale jest mały haczyk. Jeśli sześć punktów wybierze więcej niż dziesięć procent z was, wtedy nikt nie dostanie żadnych punktów. Wasze odpowiedzi będą anonimowe dla innych osób z roku. Tylko ja będę je widział. A teraz sami powiedzcie, czyż to nie jest czyste zło? Okej, tym dodatkowym jak palec, bo inaczej nic nie czuć akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, między innymi dziesięć mitów z podręczników szkolnych, w które wciąż wierzymy. Nowych widzów odsyłam również na moje inne kanały, które prowadzę na YouTube, w tym kanał z animacjami Polish Sausage, gdzie już w weekend nowa animacja. Zapraszam Was jeszcze na mój prywatny Instagram, oficjalny sklep z koszulkami. Ja się z wami żegnam, cześć!